Odbiór Radia Z z Krakowa. Całkiem dobry sygnał nawet. On RDS się ładuje. Mniejszy RDS też się ładuje. Wszystko się ładnie załadowało. Myślałem, że to jest... A nie, nie, to jest inna częstotliwość. Tu. Mogę również łapać żyrardów Radio Famę. Bez problemu, nawet lepszy zasięg. Ewentualnie konie jeszcze mogą łapać, ale tu jest jeszcze większy nadajnik chyba. Jeszcze mogło to łapać, ale zawołam Kraków. Setkę krakowską. No, fajny odbiór, no ale nie na takie kilometry. Dobra, nawet jakość. O, komputer się zacina.